Dzień Matki to święto obchodzone jako wyraz szacunku dla wszystkich matek. Z naszą kamerą udaliśmy się do kroczyckiego przedszkola, aby sprawdzić, co z tej okazji przygotowały tutejsze przedszkolaki.
Robimy w to święto występy i że w to święto kochamy też bardziej mamę niż codziennie i wtedy akurat też możemy na co dzień jeszcze bardziej ją kochamy.
Moja kochana mamusiu, to dla ciebie ten wierszyk, dla ciebie słońce i chmury, dla ciebie tęcza i wietrzyk, wiosną i latem kwiaty, jesienią liście jesienne. Bądź szczęśliwa, mamusiu, dziś, jutro i codziennie.
Dajemy prezenty i po cukiereczkach dwa.
Kiedy rano wstaję, buziaka mi daje i codziennie robi przepyszne śniadanie. Mamo! O mamo, mamo! Jak dobrze, że cię mam, jesteś najlepsza z wszystkich mam.
Śpiewam piosenki i robimy występy.
Zawsze mnie uczeszę, gdy pobrudzę rzeczy, w pralce je wybierze. Mamo! O mamo, mamo! Jak dobrze, że cię mam, jesteś najlepsza z wszystkich mam.
Na przykład robimy laurki albo jakieś kwiatki w przedszkolu dla mamy.
Szybko wiemy smutki szybciutko znikają, a radosne chwile w sercu pozostają. Mamo! O mamo, mamo! Jak dobrze, że cię mam, jesteś najlepsza z wszystkich mam.
Śpiewamy i tańczymy i mówimy wierszyki.
Ja kocham ciebie rano i po południu też. I kocham cię wieczorem, gdy księżyc w górze jest. Kocham cię.
Trzeba złożyć życzenia i kochać.
Ja kocham ciebie rano i po południu też. I kocham cię wieczorem, gdy księżyc w górze jest.
Trzeba, żeby ona sobie odpoczynęła, a my musimy dla niej coś zrobić.
Robimy laurki, tańczymy.
Te uzdolnione przedszkolaki zdradziły nam, za co kochają swoje mamy.
Za to, że jest przy mnie i że mnie urodziła. Że mnie urodziła i też za to, że zawsze jak coś mi nie wychodzi, to mi pomaga, albo jak coś się zepsuje, to że mnie pociesza.
Że do mnie często się przytula i robi desery. Za to, że rano jak wstaję, to daje mi buziaka i mnie przytula.
Za to, że jest przy mnie w trudnych chwilach i że pomaga mi.
Za to na przykład, że chodzi z nami na spacery.
I za co jeszcze?
Za to, że nam gotuje obiad.
I?
I za to, że nas leczy. Za to, że mi robi pyszne ciasta.
I za co jeszcze?
Za to, że mnie codziennie przytula. Za to, że mnie ubierze, uczesze i mnie kocha.
Za przytulasy, za miłość i za buziaki. Za to, że dba o moje zdrowie. Że mnie uczy jeździć na wrotkach.
I za co jeszcze?
Że mnie przytula.
I?
Że mi czyta książki.
This song is for you, my royal child, and your name is Kawailehua ʻAʻala Ka Honua.
Pozdrawiamy wszystkie mamy.